Witam na dzisiejszych zajęciach koła bibułkarskiego. Będziemy dzisiaj robić gałąź z drzewa dębu. To jest taka mniej więcej gałąź dębu. I na tych zajęciach potrzebujemy między innymi najważniejsze dwa kolory bibułki, brązowa, pomarańczowa i klej Wikol. Tutaj mamy kredki, pędzelki, nożyczki, no i proszę sobie przygotować taki ręcznik papierowy. Aha, jeszcze druciki są nam też bardzo potrzebne. Ja już troszeczkę wcześniej tą gałąź przygotowałam, żebyście widzieli, jak ona tak będzie wyglądała. Tu jest wykonanych sześć, pięć, sześć listeczków, ale można zdecydowanie sobie więcej tych listeczków zrobić, żeby ona była większa i bardziej taka może gęsta. Tak, żeby nie przedłużać, proponuję zacząć naszą pracę. Tak jak powiedziałam, potrzebna nam jest bibułka pomarańczowa i brązowa. Zaczniemy sobie może od wycięcia listków. Liście będziemy wycinać z bibuły i teraz najważniejsze jest tak, żeby nie pomylić kierunku wycinania, będziemy wzdłuż wycinali paseczki. Ja pokażę może szerokość tego paseczka, gdzieś tak cztery pięć centymetrów do góry, nie zapomnieć kierunku. Tak wzdłuż wycinamy przez te dwa paski, które są zaznaczone na bibule. Najlepiej jest tak sobie taką miarę zrobić. Wycinamy taki prostokącik przez te dwa paseczki. Wytnę tylko jeden, bo już tutaj mam więcej przygotowanych. I teraz, tak jak tutaj już widzicie, są takie trójkąciki nawycinane, jest taki listek przygotowany. Ja biorę sobie teraz ten jeden, jeden prostokącik i teraz co trzeba dalej zrobić? Przecinamy prostokącik na pół, żeby takie dwa trójkąty powstały. Tak jak widzicie, powstały nam takie dwa trójkąciki. Bierzemy sobie jeden drucik długi, a później kilka, w zależności ile chcemy mieć listków. Bierzemy sobie ten długi drucik, przecinamy na pół nożyczkami albo takimi cążkami, jak kto tam ma. I tutaj mamy przygotowane. Zaczniemy może od tego największego. Przykładam sobie na ręcznik, najlepiej papierowy, tutaj ten trójkącik. Smaruję, teraz jest mi potrzebny klej.
Smaruję sobie klejem wikolem ten drucik tak dosyć obszernie, żeby się nam to chwyciło, bo ta bibuła jest dosyć sztywna, ale tak, żeby się znowu nie zlewało. I najważniejsze co, nie od samej góry kleimy, tylko troszeczkę poniżej. Tak, tutaj kleimy sobie ten drucik. To jest dosyć takie żmudne, ale na górę jak nie mamy kleju, możemy sobie troszeczkę posmarować również, bo na tą drugą część, troszeczkę mi się to przykręciło, na tą drugą część przykładamy ten drugi trójkącik. On musi być, zobaczcie, tutaj równiutko góra i dół przyklejony mniej więcej, mniej więcej tak. O. To trzeba przyłożyć dosyć długo, przytrzymać paluszkami, bo to jest bibuła twarda, ona się lubi odklejać, ale ja myślę, że jak to tutaj troszeczkę tak poprzyciskacie, to będzie super, na pewno się uda. Odkładamy sobie ten trójkącik i robimy, robimy kolejne takie trójkąciki. I takie trójkąciki ja sobie to jeszcze posmaruję, bo mi tu troszeczkę się to odkleiło, ale to nic, on wyschnie zaraz i, i będziemy mogli przystąpić do dalszego. Widzicie, też to nie jest tak prosto, ale da się. O. W międzyczasie, jak sobie te nasze trójkąciki będą schły, już teraz zrobione z powrotem jakby prostokąciki, one sobie nam tutaj będą wysychały, a my z bibułki z kolei naszej brązowej będziemy wycinać takie paseczki wąziutkie, długie, które nam będą potrzebne do owijania tutaj naszych gałązek. I tutaj jest następna sprawa, bardzo ważna. Te paseczki z kolei musimy, pamiętajcie, tak jak uczyliśmy się zawsze na zajęciach, musimy wycinać z kolei wszerz tej bibułki, czyli nie, nie tak wzdłuż, jak wycinaliśmy te paski tutaj, ale wszerz. Można sobie tak podzielić na takie wąziutkie, one wystarczą, żeby były bardzo wąziusieńkie, bo druciki są cieniutkie, takiej szerokości, gdzieś pół centymetra mogą, mogą być i wycinamy sobie kilka takich paseczków, w zależności ile będziemy mieć tych listeczków zrobione. Tutaj ten nasz listek już troszeczkę wysycha.
Tu już mam przygotowany jeden, który już był wyschnięty wcześniej, wycięty. Na nim będę pokazywać, ten nam będzie wysychał. Tutaj pokażę, jak należy wycinać kształty, a na tym listeczku, który już jest suchy, wcześniej przygotowany, zobaczcie, da się skleić, bardzo ładnie trzyma z każdej strony. Przygotowałam sobie kredki, troszeczkę wody i będę robiła takie właśnie cieniowanie. Cieniowanie tych listeczków może być, yy, to jest super zabawa, można sobie o, troszeczkę zmoczyć kredkę i można sobie tutaj pocieniować te listki. Łatwiej się cieniuje, jak ta kredka jest zmoczona. Proszę. Można jak kto chce. Można przycieniować tylko lekko na pomarańczowo i czerwono, ale można też leciutki dołożyć brąz. Zobaczcie do, te, do tego listka, wtedy ten kolor się tak nam ładnie pomiesza. Ja sobie pomalowałam tak tych kolorków kilka. Dołożyłam również troszeczkę zielonego, żeby go tak lekko też ożywić. I tak sobie cieniuję. Tu później, jeżeli już macie fajnie wyschnięte, można sobie tak ten środeczek też przecieniować, czy zieloną, czy brązową, to już w zależności jaki kolor chcecie uzyskać waszego, o, po tym druciku przejechać listka. Można nawet sobie tutaj takie cienie też dorobić. To już jest taka zabawa fajna. No i, i nasz listeczek jest gotowy. Potem go się tylko modeluje fajnie, bo już jest drucik wklejony, nic tutaj nie ucieka. Można go leciutko sobie wymodelować. Można bardziej go wygiąć. Jak ktoś chce, można go wygiąć tylko lekko. I modelujemy w ten sposób, że tutaj też robimy takie od dołu mu tutaj takie wgięcia, żeby on nie był taki prosty, żeby on był taki podmodelowany.
Fajnie, o. No i takie kilka listków będziemy mieć. Tutaj pokazuję jeszcze, można sobie zaraz owinąć brązową bibułką. Też się troszeczkę posmaruję, ale tylko górę. Przykładamy tutaj bibułę i okręcamy, tak jak uczyliśmy się. Okręcamy tutaj, okręcamy, okręcamy. W prawej ręce trzymamy sobie listek, w lewej zawsze trzymamy sobie, jeżeli ktoś jest, mówię, praworęczny, w lewej trzymamy sobie ten, tą bibułkę i tak okręcamy, coraz niżej pociągamy, coraz niżej, coraz niżej, coraz, aż zejdziemy na dół do tego naszego tutaj brzegu, końcówki listeczka. Tak, tu akurat zrobiłam ten krótszy, tutaj pokażę Wam ten dłuższy, bo chciałabym Wam pokazać też, jak połączyć tą łodyżkę, bo nasza, tu sobie utniemy, proszę, tu sobie posmarujemy, żeby się nam nic nie odkleiło i nasz listeczek jest gotowy. Jeżeli ktoś nie chce takiej gałązki, może sobie samych takich listeczków narobić, pojedynczych do wazonika, też będzie pięknie. O, zobaczcie, jakbym dołożyła tutaj jeszcze jeden kolejny, to ta gałązka byłaby jeszcze taka bardziej gęsta. Dołożymy te listki później do tej, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. To nam już jest na razie niepotrzebne. I teraz szybciutko pokażę jeszcze, jak ciąć listek. Zaczynamy od dołu. Robimy tu taki brzuszek jeden. Tu robimy brzuszek drugi. Robimy brzuszek trzeci, tak? I tutaj już robimy, zaokrąglamy i znowu brzuszek jeden, brzuszek drugi i brzuszek trzeci. I schodzimy tutaj na dół. Tutaj nie musi być aż tak strasznie tutaj dokładnie poucinane, bo to można tutaj potem skręcić i przyłożymy sobie do, do, naszego, do naszej brązowej bibułki. Tak samo trzeba pocieniować, ale już nie będę pokazywała cieniowania, bo już tam na pierwszym listku pokazywałam. Mogę go lekko tylko wy-, wygiąć i chcę szybciutko teraz pokazać, jak dołączać listki. Zobaczcie, do t-, ten jest pierwszy, do tego będziemy dołączać kolejne. Zobaczcie, tutaj zakręcam.
I schodzę tak samo jak w tym pierwszym, ale w momencie, kiedy na przykład już tutaj, myśmy się już uczyli na zajęciach takie dołączanie, także dzieci raczej będą dziewczynki wiedziały, mniej więcej tyle schodzimy, albo krócej, albo dłużej, dołączamy sobie tutaj tego listka, zakręcamy go tutaj, o, i skręcamy na dół bibułką. I tak kolejne, jakbyśmy tu mieli kolejny listek, to dołączamy następny i skręcamy na dół. I zobaczcie, ja na przykład do tej gałązki mogę sobie jeszcze dołączyć, o, zobaczcie, dołączę sobie tutaj jeszcze, jeszcze tą gałązkę, skręcę sobie ją tutaj ładnie. Można kilkanaście listków, kilkanaście gałązek, wtedy ona będzie piękna, gęsta. No i o, zobaczcie, skręcam, ona tutaj powstaje coraz grubsza, bo te druciki się łączą, także ona taka gałąź powstanie z tych naszych listeczków. No a już nie będę tutaj dalej schodzić, bo, bo nie trzeba. Odcinam sobie, odcinam sobie bibułkę, smaruję klejem, przyklejam, no i powstał mi, powstała mi taka, taka gałąź, którą możecie sobie dać do wazoniku. Zobaczcie, położymy tutaj ładnie do wazonika, no i będzie pięknie. Postaramy się jeszcze coś jesiennego na następnych zajęciach zrobić, a później zaproszę Was już do świątecznych kwiatków na połaźniczki. Bardzo dziękuję, pozdrawiam. Myślę, że się Wam pomysł spodoba i spróbujecie zrobić.